I chcę poprosić teraz dwie osoby, które króciutko, po pięć minutek podzielą się z nami właśnie takimi króci-, króciutkimi świadectwami, co daje im społeczność. I najpierw chcę poprosić siostrę Iwonę, siostrę Iwonę Fiałkowską, która podzieli się z nami, co dała jej społeczność i w jaki sposób też grupa, z którą współpracuje, bo jest liderem jednej z grup, podzieli się z nami właśnie, co dały jej właśnie te grupy uczniowskie i ten czas społeczności, szczególnie właśnie w grupach. Siostro Iwono, jesteś, to zapraszam Cię, teraz jest Twoje pięć minut.
Chciałam powiedzieć, że w gruncie rzeczy mam do czynienia na co dzień z trzema grupami, które pojawiły się po szkoleniu, po grupie szkoleniowej dla kobiet, którą prowadziła Marysia. To jest grupa dla mam, która wyewoluowała w grupę modlitewną, poranną, gdzie dosłownie to jest, to jest krótkie spotkanie poranne i jest to społeczność i modlitwa. Ta sama grupa spotyka się w niedzielę po wykładach brata Finleya i tam ma charakter typowo misyjny, typowo szkoleniowy. Te same osoby, to jest, to jest kilka osób z Krakowa, trochę tutaj z mojego terenu, z, z zachodniopomorskiego. Natomiast chciałam powiedzieć o pewnym fenomenie grupy w Goleniowie, dlatego że nasza grupa w zeszłym roku, mniej więcej o tej porze, rozpadła się przez rozłam. Po prostu spora część członków naszej grupy odeszła od kościoła i zostali ci, którzy w zborze się nie odzywali. I powiem wam, że po pierwszym, po pierwszym takim okresie żałoby tak naprawdę, bo strasznie żeśmy to przeżyli, zaczęliśmy się spotykać w ramach grupy uczniowskiej zamiast spotkań modlitewnych, które zwykle mieliśmy w środy. Spotykamy się online cały czas i powiem tak, spotykamy się codziennie na półgodzinnych spotkaniach wieczornych, gdzie czytamy książkę Przyjście Pocieszyciela i modlimy się, modlimy się razem w naszych bieżących intencjach, dosłownie z dnia na dzień. I to doprowadza do tego, że te osoby otwierają się na siebie nawzajem. To jest coś niebywałego, a powiem wam, że ci, którzy się nie odzywali, Przyjęli rolę tej części grupy, która została. I no mamy takiego brata, który nie <laughs> potrafił czytać, dosłownie. Strasznie się jąkał i, i, i strasznie się mylił. Wiecie co, ten człowiek w każdy szabat czyta psalm i modli się. I <laughs> gdybyście mogli go usłyszeć, to naprawdę ciarki przechodzą po plecach, dlatego że jest to dar. To jest dar, który został mu udzielony. Jeśli chodzi o spotkania modlitewne, to tak jak mówię, spotykamy się co środę i tam mamy studium według kolejnego modułu i jest to nastawione spotkanie głównie na misję, natomiast te codzienne spotkania są bardziej nastawione na społeczność i y, mamy nowe osoby. Przychodzą nowe osoby, pojawiają się, jedna jest z Holandii, druga jest z Niemiec, ta z Niemiec jest, y, nie jest adwentystką. I ze zdumieniem obserwujemy po prostu, jak działa Bóg, a nam samym naprawdę zdejmuje to wielkie ciężary z serc, bo kiedy się spotykamy codziennie, to, to jest to okazja tak naprawdę do, do otwierania serc przed sobą. To jest cały czas ta sama grupa i powiem tak, nigdy żeśmy o sobie tyle nie wiedzieli, co wiemy w tej chwili.
Pięknie. Chwała niech będzie Bogu za to, że używa właśnie różne osoby, gdzie właśnie możemy inspirować innych. Dobrze, a teraz chcę poprosić jeszcze siostrę Ewę Radkę, która podzieli się z kolei, co jej dały grupy uczniowskie w aspekcie społeczności, w jej takim doświadczeniu w Kościele. Zapraszam Ciebie, siostro Ewo.
Witam wszystkich. Chciałam się z wami podzielić, co tak osobiście dały mi grupy uczniowskie i co osobiście dała mi społeczność. Wiecie, człowiek ma dużo swoich kompleksów, ma swoich jak gdyby słabości i dla mnie właśnie grupy uczniowskie i społeczność jest takim Bożym lekarstwem na moje kompleksy, na moje słabości i pomaga mi się bardzo rozwijać. A mianowicie w czym? Miałam bardzo duży problem z nieśmiałością i z nawiązywaniem kontaktów i Pan Bóg wyleczył mnie, tak powiem, przez tą społeczność, bo w grupie, gdzie mamy społeczność, musimy się otworzyć, musimy powiedzieć, znaczy się musimy, chcemy, tak? Ale każdy może się wypowiedzieć. Na początku może jest trudno, ale Pan Bóg mnie otworzył i wiecie, no kiedyś jak mi przyszło się pomodlić w kościele, nogi mi się trzęsły, a ja w tej chwili mówię tutaj do tylu osób i nie czuję takiego lęku, więc Pan Bóg to mi dał.
Później, co jeszcze? Miałam duży problem z brakiem zaufania do ludzi i wiecie, no w tej społeczności jak jesteśmy i rodzi się taki rodzina, taka masz, no po prostu zaczynasz tym ludziom ufać, zaczynasz się otwierać, wychodzisz ze swojej skorupy. Tego osobiście też doświadczyłam. Cóż jeszcze? Skupienie się na sobie, myśleniu sobie, no, że to tak człowiek taki biedny i w ogóle, ale jak posłuchamy y, osób, które się wypowiadają, bo mamy społeczność i mówią o swoich czasem problemach, czy tam jakichś różnych rzeczach, to nagle myślę, no wcale tak nie jest y, źle, bo inni mają gorzej, a może trzeba im w czymś pomóc. I tak sobie pomyślałam, przestajesz po prostu zwracać na siebie uwagę, patrzysz na tą drugą osobę, aby za nią się pomodlić, aby z nią być, więc y, to, to właśnie też mi pomogło. W czym jeszcze? Podniosło moją jak gdyby, bo miałam bardzo niskie poczucie swojej wartości, ale bo wiecie, jak przyszło mi na przykład przyjść do grupy, gdzie był jeden pastor, drugi pastor, jakaś tam inna osoba, sobie myślałam, jejku, co ja tam będę robić? Przecież ja w ogóle nie mam ani takich, takiej wiedzy, ani, no po prostu byłam nieraz przerażona. Ale jak przyszło do studium, to Pan Bóg po prostu to zmienił. Zobaczyłam, że też mogę coś powiedzieć, że to nie jest tak, że oni są jacyś lepsi ode mnie, jacyś tacy inni, więc to też mi pomogło. Co jeszcze? Zawsze czułam się taka samotna, wiecie, i też jak jesteśmy w zborze, to mamy taką ograniczoną, no mamy mało ludzi, tak? I znamy tylko te okoliczne zbory, rzadko wyjeżdżamy na jakieś tam spotkania, a teraz to już w ogóle. Ale teraz tutaj mam taką dużą rodzinę, poznaję ciągle nowych ludzi i teraz sobie pomyślę, że jak może kiedyś dojdzie do takiego spotkania, to jak pojadę na nie, to nie będę się czuła taka osamotniona, bo Pan Bóg dał mi ludzi i będę mogła powiedzieć, o, znam cię siostro, fajnie, przyjaźnimy się, znam, o, wiem o tobie już tam takie różne rzeczy. Cóż jeszcze? Po prostu ta grupa, grupy stają się takie bliskie, stają się takie rodzinne. Czujesz się, że ktoś cię rozumie, że nie jesteś sam. I rozwija cię niesamowicie i zmienia i po prostu, no to mi dało, po prostu taki rozwój, taką zmianę. Jak zauważyłam osoby, które były w tej grupie, to taki niesamowity wzrost duchowy i takie pójście do przodu. I to tak bardzo widać. I za to Bogu jestem wdzięczna, bo to wszystko, naprawdę wszystko jest tylko Jego zasługa i Jego dzieło. I to, że On stworzył społeczność do tego, abyśmy się uzdrawiali i leczyli. Leczyli się człowiek człowiekiem. I ja Mu za to dziękuję. I, i to chyba wszystko.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Cieszymy się. Niech Bóg również Tobie błogosławi w tej służbie.